Cześć, witajcie w Drewutni Michała. W dzisiejszym odcinku umyjemy okna. Pokażę Wam, jaki mam patent, żeby zrobić to szybko, nie namęczyć się, a żeby efekt był rewelacyjny. Przejdziemy teraz do okna i zaraz Wam wszystko pokażę. Jesteśmy na zewnątrz, więc ja zamiast <clears throat> płynu do mycia okien w psikaczu i papier, ręcznika papierowego na przykład, używam takiego zestawu, jak się używa do mm, mycia szyb w galeriach i w dużych budynkach. Czyli z Allegro taka, taka, taka szmatka i to z Ikei ściągaczka. W wiadrze sobie rozrabiam dużo ciepłej wody i odrobina płynu do mycia naczyń. I teraz to idzie, słuchajcie, raz, dwa. Zamiast się męczyć, robimy to szybciutko. Oczywiście ramy trzeba potem e, poprawić. Natomiast ogólnie jest to rewelacyjny patent na szybkie mycie okien. I efekt też jest świetny, bo są mega czyste. O, przecieram tym mopem. <laughs> I teraz biorę gumę, ściągaczkę, hops. No. I praca wykonana. Tak przelecę teraz wszystkie okna. Jest to super, super szybki sposób. Biorę oczywiście ręcznik papierowy i te, te, te niedociągnięcia, jakieś takie delikatne pozostałości wody potem wytrę. No ramy trzeba umyć normalnie, gąbką albo szmatką. Natomiast do mycia szyb, do mycia okien rewelacyjny, szybki patent. Także dziękuję, że ze mną byliście w tym krótkim odcinku. Do zobaczenia w następnych. Cześć!